Cześć, to ja Piącha. Zobaczcie, co dzisiaj nasz szef wyjął ze skrzynki na listy na klatce schodowej, tam gdzie mieszka. To są kartki, które tam były z pogróżkami, anonimy. Jedna jest do czteropalczastego, a druga do mnie. A właściwie to te anonimy z pogróżkami to są do naszego szefa Andrzeja Edwarda Potockiego. Zobaczcie, tutaj jest napisane: Ty, czteropalczasty, Kostucha się kłania za dobro, które robisz. A na drugiej kartce napisane jest do mnie: Tą pięścią to walnij się w głowę, bo i tak nie pójdziesz do nieba. No na pewno nie pójdę, bo jestem pacynką. A zobaczcie, zwróćcie uwagę, czy tutaj są błędy ortograficzne? No pomyślcie. Takie coś to może napisać tylko istota ludzka. I dobrze, że jestem pacynką i czteropalczasty też. Chociaż bardzo kochamy ludzi, ale tacy jak ci, co napisali to i wrzucili do skrzynki na listy. Ta istota ludzka, co zrobiła to, to jest nowotworem złośliwym tej ziemi. Tak uważam, ja Piącha. Oczywiście policja to widziała, ale policja nie pomoże przy naszym systemie. Dlatego tacy ludzie są bezkarni i zobaczcie, piszą anonim odręcznym pismem. Przecież może grafolog to zbadać i odciski palców to też są. Więc nie ma sensu liczyć na policję. No nic, idę poszukać czteropalczastego, bo smutny jest, nie załamany. Bo on, mimo że jest pacynką, to ma Boga w sercu, a tylko szatan może załamać. No, idę go szukać.
No widzicie mnie nareszcie, bo pokazywałem te anonimy. A, ja jestem Piącha. Chociaż nikogo nie biję, tylko straszę. O tak sobie. Nikogo nie skrzywdzę. Tak samo jak i czteropalczasty. Ale gdzie on jest? Czteropalczasty! Czteropalczasty! Chodź, chłopie, nie przejmuj się.
Cześć. Nie, kochane dzieci. Nie jest mi smutno, bo spodziewałem się tego. Ja wiem, kto to napisał te anonimy. Ale wybaczam, bo mimo, że nie jestem człowiekiem, ale na pewno mam więcej serca od niektórych ludzi. A ta osoba, ja nigdy nikogo nie uderzę, nie skrzywdzę, a jeżeli ta osoba kostuchą mnie straszy, a właściwie mojego szefa, no to tak. Zobaczcie. Widzicie te ryby? Tak jest właśnie na świecie. Zobaczcie, niektóre pływają łagodne, a tu na przykład zobaczcie, o, taki ala szczupak popłynął. O drugi agresywny. Tak samo jest z ludźmi na tym świecie, wiecie? Niektóre ryby, zobaczcie, są łagodne, a niektóre drapieżne. I tak samo są ludzie dobrzy i źli. Pokazujemy wam dzisiaj te anonimy ohydne, bo ty istoto ludzka, która napisałaś to, posłużyłaś się być może jakimś dzieckiem, bo to rysunki dziecięce, jak i dziecinne takie widać. Nie masz odwagi pokazać twarzy jak my? Ja? Piącha? I nasz szef? Tylko w anonimy się bawisz? Dlaczego nie powiesz w oczy? Bo co? Bo ja, czteropalczasty i Piącha, a właściwie nasz szef, podpadł ci, bo co? Bo nie pasuje ci, prawda? Że się tylko patrzysz egocentrycznie na siebie. Ty masz gdzieś Polskę, ty masz gdzieś bliźniego, ty masz gdzieś sąsiada, ty masz gdzieś człowieka. Ty się patrzysz tylko na siebie i na swoją rodzinę, jeśli masz. A wiem, że masz, bo ja wiem, kto ty jesteś, kto to zrobił. Bo pacynki mają inny mózg, taki intuicyjny, bajkowy.
I niech w internecie zobaczą, jak wygląda. Nie bój się, policja to widziała, zanotowała, ale nie będę cię ścigać. Ja czteropalczasty.
No, ja Piącha też. Żyj sobie. Niech ci Pan Bóg błogosławi i wybaczy to wszystko.
Tak, niech ci Pan Bóg wybaczy. Ale zapamiętaj sobie, nie posługuj się nigdy Bogiem. I ty nie jesteś wyrocznią ani kostuchą. A jeżeli chcesz kogoś zabić, albo pobić, albo nasłać, to jesteś miernym człowiekiem. I po co ty rodzisz dzieci, istoto? Przepraszam, bo chyba ten odcinek jest tylko dla dorosłych. Raczej dzieci nie powinny oglądać, bo po co mają się od małego uczyć tej kaszanki ludzkiej na tym świecie. Papa, to ja czteropalczasty. Patrzcie, te ryby to ludzie. Łagodni i agresywni, i źli, dobrzy i źli.
Cześć, trzymajcie się. Dalej będziemy robić programy, ale będziemy teraz patrzeć, że istnieją też i tacy ludzie. Anonimowi. Pogróżcy.